Cześć, witajcie na kanale rizzer w kolejnym odcinku poradnikowym do ARK Survival Evolved. Dzisiaj zajmiemy się tematem skrótów klawiszowych i to takich skrótów klawiszowych, które są ukryte i nierozpisane w grze. Natomiast jeżeli chodzi o takie ogólne skróty klawiszowe, to jeżeli komuś się nie chce tego sprawdzić w opcjach, no to mi się też tego nie chce z kolei dla takich osób nagrywać, więc to, co tutaj jest, to jest jedna rzecz, ale są też takie skróty, które, o których możecie nie wiedzieć i myślę, że też sporo osób, które już grają, nie wiedzą. Także zapraszam Was do oglądania. Bardzo dziękuję za miłe przyjęcie tej serii poradnikowej. Pamiętajcie, żeby pod każdym odcinkiem zostawić łapkę w górę, komentować, zasubskrybować, jeżeli jesteście nowi. No i niestety, ale trzeba klikać te dzwoneczki, żeby dostawać powiadomienia. Mam tutaj taką listę dosyć, yy, dosyć długą, więc sobie po prostu po kolei tutaj omówię. Zaczynamy od klawisza F, który będzie nam służył do tego, żeby otworzyć ekwipunek yy, do dinozaura. Możemy zrobić to przyciskając klawisz E na takim dinozaurze i Access Inventory, ale jeżeli klikniecie, podejdziecie, klikniecie F, to od razu otworzycie jego ekwipunek. Tak samo jeżeli siedzicie na czymś, klikacie klawisz E, F, F jak Filip, no to wejdziecie w menu. Nie mylić z klawiszem E, bo jeżeli jesteście w powietrzu, naciśniecie klawisz E, to spadniecie z dinozaura i jeżeli będziecie na, wysoki, na, na wysokościach, to zginiecie, chyba że macie spadochron i go szybko y, otworzycie. Innym skrótem klawiszowym jest przycisk H. Zatrzymajmy się tutaj, zejdźmy. Jeżeli przytrzymacie klawisz H, podświetlają wam się niektóre statystyki, które tutaj macie. Widać, gdzie jesteście, widać, jak tam się nazywacie, jaki macie level. Po prawej stronie macie podświetlone, ile macie jedzenia. Jeżeli będzie jakiś status efektu, na przykład tutaj jak się rozbiorę, jest zimno, to jest podpisane, że jest mi zimno, jedzenie mi spada, więc będziemy potrzebować więcej jedzenia. I tak wszystko będziecie tutaj mieli wypisane. Jest też wypisana godzina. Klawisz K, bardzo ważny klawisz, czyli rozglądacie się. Jeżeli naciśniecie klawisz K, to macie taką, taką większą mapę. Jeżeli użyjecie scrolla, to sobie możecie oddalić. To jest maksymalna opcja. W takim trybie możecie to też na dinozaurze zrobić. W takim trybie e, możecie się poruszać tylko prosto, nie możecie skręcać, możecie po prostu, to jest taka kamera do oglądania wszystkiego, e, co jest daleko, przydatne do e, oswajania, jeżeli szukacie czegoś konkretniejszego. A scrollem już z tej trzeciej osoby możecie się przełączyć na e, pierwszą osobę, na, tylko na serwerach, na których jest włączone granie z trzeciej osoby. Inny klawisz to będzie klawisz Control.
który jeżeli przytrzymacie, to będzie uderzał. Jeżeli wam się nie chce tego robić myszką, to bo, bo już na przykład dużo, długo zbieracie, to jeżeli będziecie przytrzymywać, to też będziecie uderzać. E, tak samo jeżeli będziecie mieli jakąś broń w ręku, to też tym kontrolem będziecie e, ciągle, e, ciągle uderzać. E, klawisz E, no to standardowo służy do tego, żeby zbierać wszystko, co jest na ziemi, czy to będzie trawa, czy to będzie coś leżało po prostu, to będziecie podnosić to klawiszem E. Jeżeli jesteście w powietrzu, ale akurat nie na tropeo, weźmy sobie na przykład Argentivę. Jeżeli jesteście w powietrzu, przytrzymacie klawisz X, to ona wtedy stanie w miejscu i będziecie mogli e, tak się po prostu rozglądać, bo jeżeli tego nie zrobicie, to ona zazwyczaj będzie tak stała e, i e, miała, miała taką zwykłą pozycję. A klawiszem X po prostu zatrzymujecie się nagle w miejscu, przytrzymajcie ten klawisz i, i wtedy ona się od razu uspokoi. E, Jeżeli chodzi o mm, bycie na, na dino, a już w szczególności jeżeli chodzi o pteranodona, macie tutaj dodatkowe klawisze. Przede wszystkim tak, jeżeli macie latającego dino, to spacją podnosicie się do wystartowania i spacją też, jeżeli przytrzymacie spację, to wylądujecie. Jeżeli jesteście na pteranodonie, on ma dodatkowe klawisze, takie jak C, którym zrobicie beczkę. Beczka to jest bardzo silny atak. Beczka to jest jeden z najlepszych ataków na, na, na serwerach P V P. Kiedyś pteranodony, pteranodonami się tak kosiło wszystkich, że, że to była masakra. Oprócz tego różne dinozaury, to zależnie, bo nie każdy, mają alternatywne rzeczy, które możecie zrobić klawiszem E, klawiszem, znaczy różnymi klawiszami. Lewy to będzie zawsze podstawowy atak, prawym, mówię tutaj o myszce oczywiście, prawym będzie najczęściej takie ryknięcie. Oprócz tego czasami coś jest pod kontrolem, czasami coś jest pod X, czasami coś jest pod C, czasami coś jest pod Z. No, pod Z nie, przepraszam, pod X, pod C i spacją te dino, które mogą, będziecie mogli skakać. No i oczywiście shiftem będziecie przyspieszali. Oprócz tego jeden ze skrótów klawiszowych to jest plus. Jak naciśniecie plus, wydalicie swoje odchody. Jeżeli będziecie na dino, naciśniecie klawisz plus, ten akurat niedawno robił, to również plus na klawiaturze numerycznej, to również tak się stanie, a jest to potrzebne do tego, żeby robić ogródek. O tym będzie o ogródkach specjalny odcinek i to wszystko będzie dokładniej wyjaśnione. Muszę szybko się tutaj napić wody.
Jeżeli przytrzymacie tutaj jeden z najważniejszych klawiszy, czyli klawisz T, rozwinie wam się tutaj takie menu kontekstowe, w którym będziecie mieli e, większość gwizdów wyjaśnioną, e, czy też emotki, e, więc jeżeli najedziecie sobie na jakiegoś dinozaura, przytrzymacie klawisz T, to możecie na przykład wziąć follow one, czyli ten, na którego się patrzycie, będzie was followował. Ale w grze są też inne skróty klawiszowe. Jeżeli naciśniecie klawisz, po prostu klawisz T na tego, na jeden gatunek, to on do was przyjdzie. Ale to wszystko jest rozpisane bardziej dokładnie już w menu i to sobie sami możecie sprawdzić. Po prostu jeżeli przytrzymacie T, możecie sobie wybrać różne ataki, na przykład, żeby ten, jeżeli, teraz mam nadzieję, że nic nie wybrałem, jeżeli bym na przykład najechał na tego pteranodona, to wszystkie tutaj dinozaury, które są w okolicy, zaatakują ten target. Także tutaj macie takie menu kontekstowe. I teraz to, co jest jedna z najważniejszych rzeczy, o której mało osób wie. Jeżeli, no nieważne w którym jesteście menu, czy to będzie szafa, czy to będzie dino, czy to będzie po prostu wasz ekwipunek. Shift przytrzymujecie i przenosicie myszką lewym myszy, dzielicie staki na pół. W ten sposób możecie bardzo łatwo sobie tutaj to fajnie ogarnąć, możecie też przenieść w ten sposób. Tak, i przenosicie po prostu pięćdziesiąt procent, połowę danego staka. Jeżeli przytrzymacie Ctrl i przeniesiecie, to przenosicie po jednej sztuce. Eee, no, na przykład weźmy sobie jeden pocisk, tak? To jest bardzo przydatne, bo czasami potrzebujemy jakąś jedną rzecz, a mamy wiele w staku. Jeżeli przytrzymacie klawisz, jeżeli najedziecie myszką na, jakiś, na jakąś rzecz, weźmy tutaj mięso, naciśniecie klawisz T, no tutaj muszę zdjąć, żebyście lepiej widzieli, jeżeli naciśniecie klawisz T, to przeniesie wam się cały stack od razu do tego ekwipunku. Także zobaczcie, możecie bardzo szybko sobie przenieść wszystko, co tam, co tam akurat chcecie, to co wam pasuje. Możecie też oczywiście, jeżeli chcecie wszystko przenieść, tutaj nacisnąć, ale tak będzie łatwiej po prostu wybrać te przedmioty, które chcecie przenieść. A jeżeli naciśniecie, najedziecie lewym, znaczy najedziecie po prostu myszką na, na, na coś, co chcecie wyrzucić i naciśniecie klawisz O, to to wyląduje na, na, na ziemi, a później możecie sobie to ewentualnie podnieść klawiszem E. Jeżeli naciśniecie przycisk Tab, wyskoczy wam konsola w dolnym rogu ekranu. Tutaj możecie wpisywać komendy, cheaty, czego nie polecam. Oprócz jednej komendy, która jest normalna, legalna, można ją stosować na serwerach P V E oficjalnych, na P V P oficjalnych chyba już nie. I jest to komenda gamma. Jeżeli wpiszecie gamma po prostu bez niczego, macie standardową gamę, czyli poziom naświetlenia w grze. A jeżeli jest ciemno, tak jak teraz się ściemnia i dajmy sobie na przykład Gamma cztery, Enter, to sobie rozjaśnicie. Polecam używać, jak jest ciemno, gamę trzy albo gamę cztery, a jak wam, a jak już będzie znowu dzień, będzie wam za jasno, wpiszcie sobie po prostu gamma i wrócicie spokoj-, z powrotem do tej samej, e, widoczności. Oprócz tego, jeżeli naciśniecie klawisz P, tylko muszę tutaj zdjąć mapę chyba, no coś mi nie działa. O, już wiem, czemu nie działało, musimy być z pierwszej osoby, naciskając klawisz P możemy zaznaczyć sobie jakąś miejscówkę na mapie. E, możemy tych miejscówek zaznaczyć wiele. Weźmy sobie, wpiszmy pięćdziesiąt na, na pięćdziesiąt, jesteśmy mniej więcej na tych kordach. Sobie napiszmy dom, accept, no i zaznacza nam się pineska z napisem, co to jest. Nie jest ona za bardzo dokładna, ale tak mniej więcej pokażę wam, e, miejsce, w którym jesteście. Niestety te kordy musicie sobie sami wpisać, e, więc musicie sami mm, wiedzieć, gdzie jesteście na mapie. Jeżeli gracie na serwerze, gdzie jest oznaczony znacznik, to będzie wam łatwiej, e, to miejsce znaleźć. Możecie też użyć G P S, e, w grze. Jest to takie narzędzie na wyższych levelach, które można sobie skrafcić. E, pod klawiszem L macie wszystko, co jest związane z waszym tribem. Em, jeżeli chodzi o klawisz N, e, dajmy na to, nie wiem, czy tutaj będę miał coś takiego, ale jeżeli będziecie mieli, jeżeli będziecie mieli na przykład karabin z jakimś dodatkiem, ja chyba tutaj akurat nie mam takiego. Tutaj to wszystkie te szafy otwieram klawiszem F, też żebyście pamiętali, to tak jak otwieracie dinozaura, tak? Klawiszem F, bez tego, e, Access Inventory i tak dalej. Ten, ten, ten klawisz F jest lepszy. No dobra, powiedzmy, że macie karabin, na którym jest zamocowana latarka. Latarka, flashlight na przykład. Albo laser. To jeżeli macie broń wyciągniętą, naciśniecie klawisz N, to wam, to użyjecie tego dodatku, który macie na broni, czyli na przykład latarki, na przykład lasera. W grze występują dinozaury, które można nosić w rękach albo na ramieniu. Jeżeli sobie podniesiecie takiego dino, często dużo osób nie wie, jak go zrzucić. Dwa razy F naciskacie i rzucacie tym, co macie na ramieniu. Jeżeli latacie, to zdaje się, że musicie, to będziecie mogli zrzucić klawiszem R. Tutaj jeszcze muszę sobie potwierdzić. Tak, klawiszem R, jeżeli akurat jesteście na jakimś dino, wtedy będziecie mogli e, zrzucić. E, gwizdania, to wam nie będę tłumaczył, gwizdanie sobie sami ogarniecie albo pod T i tutaj po kolei, a później już e, spróbujcie zapamiętać gwizdanie. Macie wszystko rozpisane w menu, wszystkie opcje. Mm, możecie gwizdać wszystkie dinozaury do mnie, wszystkie dinozaury na neutral, wszystkie na pasyw, wszystkie się zatrzymać. E, także tego, to, to gwizdanie jest bardzo istotne w grze, w wielu przypadkach, e, będzie wam ratowało życie. Jeżeli budujecie, Jeżeli będziecie budować, postawmy tutaj taki dodatkowy fundament i na przykład wystawiacie ścianę, to możecie ją obrócić klawiszem N i wtedy ściana, zobaczcie, teraz postawię tak jak jest standardowo i ta ściana jest odwrócona, a tutaj akurat nie widać, bo to jest ściana ze plusa. O, teraz już będzie normalna ściana. Wstawiamy tą ścianę bez obracania i ona ma tutaj takie drewienko wystające. Czasami ona się odwróci w drugą stronę niż byście chcieli, dlatego żeby skierować ją w innym kierunku, klikacie E i sobie obracacie tą ścianę. Możecie też naciskać klawisz Q i wtedy e, jakby ona dodaje się do innego snap, snap pointa, które macie, więc możecie sobie w ten sposób te snap, snap pointy, do których ona ma być przymocowana, e, łatwiej zmieniać niż tak o powiedzmy myszką ruszać, to po prostu Q i wtedy się samo to będzie e, stawało. Jeszcze jeden z klawiszy bardzo przydatnych to jest Backspace, który wyłączy wam całkowicie H U D, nie będziecie widzieć tutaj nic oprócz po prostu samej, samej gry. Także to jest klawisz Backspace. Nie wiem, czy to wszystkie są klawisze, bo to ciężko, wiecie co, spamiętać jest tak naprawdę. Na pewno wszystkie, no wydaje mi się, że prawie wszystkie najważniejsze, jeżeli nie wszystkie. Dlatego jeżeli są jacyś gracze, którzy mają jeszcze jakieś swoje dodatkowe hotkeje, skróty klawiszowe, piszcie w komentarzach, żeby przypomnieć innym graczom. Ja postaram się mój pierwszy post przypiąć i w komentarzach pod tym postem dodawajcie swoje propozycje na skróty klawiszowe, tak żeby je zobaczyć. Może ja też skorzystam, może też o czymś, o czymś nie wiem. W dzisiejszym odcinku to będzie wszystko. Zapraszam na kolejne. Zostawcie łapę w górę, komentujcie, zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi. Lista poradników jest już, słuchajcie, bardzo długa, już na kilkanaście co najmniej odcinków, więc będzie tego sporo. Subskrypcja i dzwonek, żeby dostawać powiadomienia. Widzimy się, mam nadzieję, w następnych odcinkach. Zapraszam na streamy, które odbywają się na Twitchu. Zapraszam na Discord, gdzie jest dużo informacji. Zapraszam na Facebook, Instagram, gdzie e, takie rzeczy e, z mojego życia się pot-, czasami pojawiają. To, co na przykład testuję różne sprzęty nowe, co dostaję, albo gdzie jestem, jeżeli gdzieś uda mi się wyjechać. Dzięki i pozdrawiam. Cześć.